Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co potrafi przerazić każdego posiadacza zmywarki – zmywarka Bosch błąd E23. Wyobraźcie sobie, że po całym dniu pracy wracacie do domu, wrzucacie naczynia do zmywarki, naciskacie start i nagle na wyświetlaczu pojawia się błąd E23. Myślicie sobie: o nie, to koniec z moją zmywarką? Spokojnie, nie jest tak źle, jak się wydaje. Zmywarka Bosch błąd E23 oznacza, że coś jest nie tak z pompą odpływową. Dokładniej, zmywarka wykryła problem z jej działaniem, co może być związane z zablokowaniem lub awarią samej pompy. Ten błąd pojawia się, gdy urządzenie nie jest w stanie wypompować wody, co może powodować nieprawidłowe działanie całego cyklu mycia. Co można zrobić? Najpierw odłączcie zmywarkę od zasilania, bezpieczeństwo przede wszystkim. Następnie sprawdźcie, czy w odpływie nie ma żadnych zanieczyszczeń, które mogłyby zablokować pompę. Czasem drobny przedmiot, taki jak kawałek jedzenia, może wpaść do odpływu i wywołać cały problem. Jeśli to nie rozwiąże sytuacji, możliwe, że sama pompa wymaga przeglądu lub wymiany. Zmywarka Bosch błąd E23 może brzmieć groźnie, ale często jego rozwiązanie jest prostsze, niż się wydaje. Pamiętajcie, że zmywarki Bosch mają zaawansowane systemy ochrony, które wykrywają problemy, zanim staną się poważne. Jeśli macie więcej pytań lub chcielibyście być na bieżąco z poradami, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.